Na live, a ja chciałam powiedzieć, że dzisiaj spróbuję być jakaś milsza, a wy ocencie, czy będę. Okej, więc trzeba poinformować osóbki, nasze, nasze, nas, naszych widzów o live'iku. Puf, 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 puf. Ale ja nie chcę mieć takich konfliktów jak Kukisia M S P, więc yy, poczekajcie, kiedy ma Clary live? Nie chcę, żeby mi było tak z... Poczekajcie, niech jeszcze wylosuję na tego Inka. Hej, Loveli Giaru. Bo niech wylosuje i zobaczymy. W ogóle ja nie chcę mieć też takich napadów jak tutaj, więc ja jakby sobie tutaj zrobię czat dla subskrybentów. Napadów jak tutaj. Bo to jest na serio złowieszcze. Ale przy okazji sobie zgarnę subika. A jeszcze zrobię nieprzeznaczony, jakbym miała takie komentarze. To jest na serio słabizna. I subskrybenci jedna minuta. Żeby nie było taka, żebym miała jeszcze sobie jakieś tam słupki. Ogólnie ona wylosowała już. Dobra, nie, ja chyba stąd idę, bo ona nie losuje. Będzie konkursik, oczywiście. Tylko odpalę Stream Challenge'a. Ogólnie mega się cieszę, bo już mam tyle tych... Już tyle wygrałam, pięć, chyba cztery Unii, w czym jedna jest sukienka. To wygrałam i jeszcze, a nie, trzy i sukienka w tym i jeszcze drip i, i chyba pixel. Chyba. Tylko ja chciałabym jeszcze wiedzieć, um, kiedy jest live u Clary, żeby nie było źle. Kurde, dobra, mamy czternaście minut, żeby się jakoś do, spoko wybić. No nie, no proszę, nie, no nie, no nie, no ja nie chcę, no. trzynaście minut. Boże! Ja mam, ile ona ma osób, Jezu święty. Jej przychodzą na premierę, ja nie mogę. Jej, mogę coś wygrać. Tak, możesz coś wygrać. Pozwalam ci. Czy co? Dobra, to będzie los... Piszemy loso je...
A, a. Ja nie wyszłam w live, zapomniałam mi się. No co, no, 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 no nie sraj, no. Stream challenge'u głupi. Piszemy loso jeden, dzisiaj będzie dziesięć losowań. Jupi, cieszcie się. Poza tym musimy jeszcze napisać, że mamy live'ika, bo nikt nie wie, że mamy live'ika prawie. Ile, który to już jest dzisiaj live? Ja nie mogę. Chyba trzeci. Ja nagrywam trzy, dwa live'y na dzień, nawet czasami cztery. Kiedyś tam się zdarzyło nawet pięć. Ja nie mogę. Dobra, to, to, to czego nie było, to jest jakby co fake, bo ja tak sobie specjalnie mi się nudziło i nie miałam co napisać w statusie, ale fajna animka, ja nie mogę. Mm, jest tu ktoś, komu byśmy mogli powiedzieć, że mamy live'a. Tak, możemy powiedzieć statusowi. A możemy powiedzieć Łucji! Łucja jest w końcu, Boże święty. Wow. Siema, zrób mi promo. Omg, Julszaj! Omg, nie wierzę. Moja idolka. Ej, możesz gadać? Julszaj. Zrobię ci promo. Ja zapomniałam nawet o tym. Żeby wygrać, subskrybujemy tą osobę. Tak. Bo, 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 bo to jest fajna osoba, polecam. Nie. No czemu ja już czekam cztery dni, no kuła. No serio. Już. Ej, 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 dawać słupki tej osobie, bo ona jest fajna, ok. A jak jej nie dacie, to was zjem o drugiej nocy. Co? O drugiej w nocy. Ta ja fajna jest. Ta ja chyba fajna. Nie mogę gadać. No ku... Mm. Ej, to suknia Unii, to co ona sobie? Za level. Nie, sorbetowa. Znaczy soplowa. Soplowa nie była przecież na tym, no nie? No to jest soplowa. Jakie były włosy dripowe? Gos, gorste, gorsetwal? Ale to chyba było nawet przed tym.
To było chyba przed tygodniem. Suknia owocowa i dynia. O Boże, ale się nie opłacało. czterysta graf. No to ja chcę takie owki, no. Ja chętnie, ja mogę ci oddać moją nerkę. A ja zjem resztki waszych kości o trzeciej w nocy. Ale jak ty przegryziesz kości, tak się zastanawiam. W ogóle wow, dawno cię nie było na live. Ty nawet nie wiesz, co ja przeżyłam. Ty nawet nie widziałaś moich nowych unii. Możesz gadać na live albo po. Wiesz co, na kołach możesz y, zdobyć tylko takie gadanko, a jak coś to za kolekcję. Bo ja nie lubię gadać z obcymi. Ma się sposoby. Ej, w ogóle Julszaj, to y, kiedy ty możesz gadać? Bo ja czekam już. Kurde, ja do ciebie wypisywałam. Jesteś aktywna! No to czemu ty jesteś aktywna? Ty możesz pisać i wszystko robić, a gadać nie możesz. A ze mną gadu. No z tobą chcę właśnie! Bo cię znam. Ty nie jesteś obca. Hmm. Ej, w ogóle Julsza, je, jest sprawa. Mie- bo mieliśmy się spotkać y, nad morzem, no nie? To ja jadę w sobotę do Gdańska nad morze. Będziesz chciała się spotkać? Czekaj, co? Kwas deoksyrybonukleinowy. Oryginalnie. Ej, jakie to są włosy? A, to są te komunijne chyba. Nie, komunijne ja miałam. To jakie to są? Nie wiem. Mm, nie ma nic, co by mnie zaciekawiło. Ja poszukuję teraz włosków z tego. One są mega cudne. Ej, weźmy sobie, zróbmy jakieś uni, które poszukuję, bo ja w ogóle nie wiem, co ja poszukuję. Mm. Milion strojów glam nagle się pojawiło. Kurde, ja mam dwa te stroje glam. Wiem ktoś, tylko po banie. Mam bana na tydzień. Jest, jest przykro. Mm. Jakie cuda! Jakie cuda! Ej, dobra, poszukuję teraz włosy Bi i Liski. I skunksowe. I skunksowe też mogą być.
O, a ja może tak się zastanowię, do Stegny. O, ja byłam w Stegnie! Czekaj, ja, to ja napiszę do Matuli. O, to czekaj. Nie gadaj, że możesz gadu. No jak możesz gadu, to jestem w niebie po prostu. Dobra, spamię ci. Na mesie. Kurde. Zaspamiłam ci tymi, tymi, tymi wróżkami dziwnymi. Ja poszukuję tego całego pakietu, co jest teraz. Jak ktoś ma pisać P W nick. Coś było. Jakbym bez wyleciał z torebki. Gdzie? Gdzie? Gdzie to ja tam pojadę? Ja to wezmę. Ja ci to przypnę jak na razie, a wypiszcie loso jeden, bo jest loso na takie piękne koło. A i w ogóle mam opis. Mam opis. Jakby ktoś nie wiedział. Piękny, można sobie przeczytać. Sama robiłam. W sumie to trochę ten. W sumie to trochę zgapiłam, bo nie mam żadnych małych zdrapek ani dużych zdrapek, więc no, ale na razie są niedostępne, ale, ale zrobię, ale zrobię. W ogóle ja się pochwalę, wygrałam pięć rzeczy, tam chyba dwa z kolekcji i sukienkę Unii. I dwa Unii, jeszcze coś tam u Klari wygrałam. Uhu, ja czekam za tymi nagrodami, szczególnie od Klari, bo ona ma fajne Unii. A sobie to sobie wejdę. Klari, jak ona miała? Clarissa? Bo miała takie coś. O. O. Clarissa, nie. Jezu święty! No to tak. O! Chcę zobaczyć, no i... Ona nie ma na serio arta z Unii. Ja nie mogę. Dobra, to wejdę. Pewnie jakaś ten... Odbierz no. Nie, ty dzwonisz! Ty dzwonisz! Oh my god. Heju.
Oh my god.
Jak ja dawno z tobą nie gadam, ale no. Dla mnie to są trzy lata. A to były chyba trzy dni, czy tam cztery. Zrób mi baner.
Co jest?
Masz takiego ładnego banera, no.
Nie dzięki.
Ja teraz sobie lukę robię.
A gdzie ty robiłaś ogólnie e, banera?
Nie wiem.
Pixel?
No.
Ja też się teraz zrobię, bo i tak nikt nie wchodzi, kurde.
W ogóle to skąd ty masz ten sweterek, co masz na sobie?
Sweterek, co mam na sobie? Ze sklepu. A teraz sprawdzam Uni na Klari, bo... Bo...
Gdzie on jest? Bo ja go nie mogę znaleźć.
Ej! Ej, ej, nie chcę cię wkurzyć, ale Klari ma pakiet z tego.
Wiem.
Ej, to może napisz do niej, bo na czasami tam odpisuję.
Mm, raczej się nie wymieni.
Słabo. A to może na jakichś grupkach na fejsie?
Po prostu kupię sobie kiedyś Paysafe Carda i kupię w tym pakiet. Bo ten zwierzak jest dla mnie taki średni i mi nie zależy na nim. Tylko na rzeczach.
Ej, kończę, ej, kończę live'a i zrobimy u ciebie live'a, dobra?
I okej.